Dofinansowano przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego ze środków Ministra Edukacji Narodowej. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ja również witam bardzo serdecznie. Proszę Państwa, przedstawiam Państwu panią Annę Świstowską, która pracuje przy Stowarzyszeniu Społecznym Północno-Kazachstańskim Wojewódzkim Centrum Kultury Polskiej Kopernik w Kazachstanie.
Oczywiście. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Z Pietropawłowska w Kazachstanie.
Pani,
<laughs>
Pani Haniu, proszę mi powiedzieć, w jakiej miejscowości Pani mieszka w Kazachstanie?
Tak jak już mówiłam, mieszkam właśnie w Pietropawłowsku, dlatego wszystkich pozdrowiłam. Moje centrum skupia cztery różne miejscowości i ja pracuję akurat w głównym, w głównym największej miejscowości, która jest, w której to centrum ma siedzibę, właśnie w Pietropawłowsku, ale do centrum należy również Tajsza, Kałowo i Jasna Polana, więc to są cztery miejsca, gdzie centrum zarządza, bo to jest centrum w Kazachstanie położone na północ, w północnej części i to jest bardzo duże województwo, więc stąd te są cztery ośrodki, a ja jestem w tym głównym ośrodku, czyli można powiedzieć w takiej macierzy. <laughs>
Proszę nam doprecyzować, ile już lat Pani jest w Kazachstanie?
Jestem czwarty rok, przyjechałam w dwa tysiące pierwszym roku i wróciłam po raz kolejny. To po prostu Kazachstan, jak ja to nazywam, można albo można go pokochać, albo go znienawidzieć <laughs> na pogodę, ale no, jest to fantastyczne miejsce i przyjechałam czwarty raz i się bardzo cieszę, że wróciłam, bardzo.
A proszę mi przybliżyć, jak tubylcy Panią przyjęli w Kazachstanie?
Pier- powiem tak, byłam bardzo zaskoczona, ponieważ wyjechano po mnie, a to jest duża odległość na lotnisko, to jest ponad pięćset kilometrów. Wyjechali po mnie panie, przywitały mnie, zamówiły mi taksi, przywiozły mnie do domu, ugościły, wynajęły, pomogły mi w wynajęciu mieszkania, cały czas się mną opiekowały, byłam przyjęta jak do rodziny. Zostałam oprowadzona po mieście, mogłam się zaklimatyzować.
zrobić sobie zakupy, no bo przyjechałam, a w Polsce było ciepło, a tutaj we wrześniu trzeba było kupić kurtkę, czapkę. Ja się tego nie spodziewałam, że raptem się zrobi chłodniej, że to nie jest taki sam klimat. Zresztą na północy to jest jeszcze różnica, bo w Kazachstanie to olbrzymie państwo, więc w każdej części jest inny, inny, inna pogoda nawet. I przyznam się, że to był taki, taki, taki szok, takie ciepło tych ludzi. Oni na mnie czekali. Pani prezes mnie przywitała bardzo, bardzo, że tak radośnie, serdecznie. Oprowadziła mnie po domu drużby. Dyrektor, dyrektorka wtedy domu drużby przyniosła mi słodycze, bo w Kazachstanie jak się przyjeżdżają goście, wita się gości i obsypuje ich się słodyczami. I ja nie wiedziałam, ja byłam taka zszokowana, że ktoś mi daje, dyrekcja mi daje cukierki? Ale dlaczego? A to jest po prostu taka ich tradycja. To było takie piękne, ciepłe i, i praktycznie byłam taką osobą, która no, bardzo życzliwie zostałam przyjęta. Zrobiono oczywiście spotkanie Sowietu, czyli tego związku na moją cześć, zaproszono mnie na herbatę, przygotowano poczęstunek, więc to no było to tak, tak bardzo ciepłe, łącznie ze słuchaczami, którzy mnie odprowadzali do domu, żebym się nie zgubiła, żebym nie bała się iść wieczorem. I na każdym miejscu była taka życzliwość, bo nawet wyjście do apteki, wyjście do, robiąc zakupy, ja miałam ciągle kogoś, ktoś, kto mi pomagał, żebym się nie zgubiła, żebym się wszędzie odnalazła. I to, to jest właśnie taka serdeczność, serdeczność tych ludzi, że oni wszystko potrafią zorganizować, przynieść, pomóc. Ja tu nigdy nie jestem sama, nie ma takiej możliwości. Oni się po prostu czują Polakami i oni się bardzo chcą przywitać tego gościa. Zresztą dla nich to był, to jest ta namiastka Polski. Ja się czuję tak, że ja im tą polskość przynoszę swoją osobą, bo tak jak mi mówią słuchacze, że dziadkowie mówili po polsku, babcia mówiła po polsku, oni słyszeli, jak się modlą, ale mówi, ale pani mówi inaczej, dlatego że oni prawdopodobnie mieli wymieszany język polski, trochę z ukraińskim, tutaj im się wymieszały y, słowa rosyjskie. I oni dalej, ci dziadkowie twierdzą, że mówią po polsku, a ja mówię, ja mówię trochę inaczej i oni się cieszą, że mogą dowiedzieć się o tej Polsce, że tą Polskę mogą poznawać, a jednocześnie widzą, że mają nie tylko księdza polskiego czy siostry zakonne, ale mają też nauczyciela, który jest naprawdę taki żywy nauczyciel z Polski i mają tego nosiciela języka polskiego na co dzień.
I mogą w każdej chwili, wracając, bo ze mną jak wracają, starają się słuchać tej mowy, uczą się też dzięki temu no, rozmo- rozmowy. I często jest tak, że oni mówią do mnie po rosyjsku, ja im odpowiadam po polsku. I to jest taka fajna zabawa. Czasami to wychodzą <laughs> nawet żarty, bo nie zawsze nasze słowa mówią, to, odpowiadają temu, co oni powiedzieli i odwrotnie, więc to są czasami no, <laughs> dwie rozmowy o dwóch czasami różnych rzeczach. Ja się dopytuję.
A proszę mi powiedzieć, jaki jest przekrój wiekowy uczniów przychodzących na lekcje języka polskiego?
Przy stowarzyszeniu są najczęściej osoby dorosłe. Pojawiają mi się dzieci, to są takie, na przykład przychodzi cała rodzina, to są dzieci nawet w wieku trzech lat, czterech lat. I uczymy się o jożyku, pytam się, co to jest, to mówi dziecko mówi jożyk, liczymy na paluszkach, ale te, te, to są wtedy tylko typowo z rodziną. To są najczęściej dorosłe osoby od osiemnastego roku do sześćdziesięciu paru lat, siedemdziesięciu. Ja mam panią, która ma osiemdziesiąt lat i też potrafi przychodzić i mówi, pyta się, czy ma ładną fryzurę i czy dzisiaj ładnie wygląda, bo się tak starała przyjść na ten język polski i ona się cieszy, bo wychodzi i ma kontakt z nami. Także to są ludzie w różnym wieku. Jest trochę młodych ludzi w wieku dwudziestu paru lat. Są, jest młodzież, która kończy szkołę i planuje studiować w Polsce, więc przychodzą uczyć się. Jest młodzież, która wyjeżdża do Polski do, uczyć się też, bo coś takiego miałam chłopczyka szesnastoletniego, gdzie rodzice wysłali go do szkoły polskiej, do, do technikum informatycznego i, i chłopak tam został. Dziesięć, dziesięciu chłop, dziesięcioro dzieci pojechało z całego Kazachstanu. I między innymi mój ten Juri. I po prostu fantastyczni ludzie młodzi, którzy się uczyli trochę w szkole polskiego, bo u mnie w szkole siedemnastce jest język polski prowadzony przez y, nauczyciela, który tam y, jest tutejszego nauczyciela, który uczy języka polskiego i oni uczą się dalej u mnie. Lub na przykład to są ludzie, którzy mają, chcą, starają się o kartę Polaka, starają się o repatriację, chcą wyjechać do pracy i po prostu przychodzą na ten język polski, bo no i dlatego to są osoby dorosłe. Rzadko mi się zdarza, żebym te maluszki miała, ale mam takie, że jest rodzina i wszyscy przychodzą całą trójką, czwórką, przychodzą, się uczą razem.
Jak liczne to są grupy, pani Aniu?
To jest różnie. Jeżeli to są grupy początkujące, to i czasami jest ich piętnaście do dwudziestu osób. Te grupy już zaawansowane, które chodzą dłuższy czas, no to to już jest mniejsza grupa, bo to jest pięć, osiem osób, to różnie jest. Bardzo często te osoby po prostu za chwilę wyjadą i, <laughs> i grupa mi się ciągle zmniejsza. Są też, że grupy się powiększają mi na przykład, no bo ktoś przychodzi w grudniu, ktoś przychodzi na przykład w marcu, chce się uczyć i chce na przykład, ma plan, bo chciałby się, akurat teraz się obudził, jak ja to nazywam, <laughs> więc chce się uczyć. I, ta, i wtedy ta grupa się znowu zwiększa, więc to jest ciągle ruchoma ilość osób. To nigdy nie ma stałego. Grup, grupy są różne, bo są grupy właśnie od A jeden nawet do B dwa i C jeden nawet. Miałam, mam chłopaka, który jest, ma naprawdę poziom C jeden, ale on twierdzi, że on nie umie dalej. Dalej nie ma tego poczucia, że on naprawdę jest tym, jest naprawdę świetny. Pod wrażeniem był konsul jego, jego poziomów języka polskiego, a on twierdzi tak, że jeszcze nie umie. To jeszcze, on jeszcze tak świetnie nie mówi. No ale ciężko jest wytłumaczyć im, że no nigdy nie będą mówić tak jak Polacy poprawnie i <laughs> bez akcentu, no bo to jest bardzo trudne. Ale mimo wszystko znajdują się takie rodzynki, że mam takich fantastycznych ludzi, albo mam panie, które chcą mówić i mówią, jak one mówią, będę mówić, ale będę mówić z błędami. Ja mówię, proszę mówić z błędami.
Ile w sumie uczniów ma pani na dzień dzisiejszy?
Na dzień dzisiejszy mam ich pięćdziesięcioro, no w tej chwili. Na zajęcia tak na stałe przychodzi trzydzieści pięć osób, a te wszystkie to są różne, dlatego to są dorośli ludzie i często się zdarza, że oni pracują i nie można, to jest ich dobra wola. Ja się bardzo cieszę, że oni poświęcają swój wolny czas, bardzo często po pracy przychodzą i się uczą, albo y, chcą po prostu spędzić ten czas z językiem polskim, czy przyjść na zajęcia z kultury języka polskiego i wtedy naprawdę siedzą, oglądają filmy, y, rozmawiamy o historii Polski, o, y, o geografii, zwiedzamy Polskę wirtualnie i oni są przeszczęśliwi i naprawdę poświęcają temu czas. To jest ich wolny czas. Bo przecież ta rodzina, kończąc lekcje, dzieci muszą się dopasować, zabrać dziecko z przedszkola czy ze, ze szkoły i przy, cała czwórka przyjeżdża.
To, to już jest wysiłek. No wiadomo, że jak taty nie ma, czy mamy nie ma, to dzieci nie ma. I, i nie można powiedzieć, żeby oni chodzili w taką dużej grupie ciągle, ale są, są zawsze. Naprawdę jest ich zawsze. Jest to spora grupa, jak na taką miejscowość i, i to, że to są sami dorośli, to nie są dzieci, bo przy dzieciach to dzie-, dzieci jest zawsze więcej, a tej, tych dorosłych jest naprawdę, to jest duża grupa. Dla, uważam, że to jest tak naprawdę ich dużo.
A proszę mi powiedzieć, czy ci Kazachowie o polskich korzeniach kultywują polskie tradycje?
Tak, tak, tak. Nie, może nie jest to takie stuprocentowe, ale osoby, które są wyznania rzymskokatolickiego i chodzą do kościoła, tak. Mam taką rodzinę, gdzie rodzina jest pół na pół ukraińsko-polska. I co pięknego, oni zawsze obchodzili święta i polskie, i ukraińskie. A teraz mają fascynację polską tradycją i wymieniamy się przepisami właśnie tymi tej, tej, świątecznymi najbardziej. Poza tym oni naprawdę angażują się w życie i kościoła, a jednocześnie te tradycje, a przede wszystkim tradycje te świąteczne, obchodzą tak samo jak w Polsce. Czasami jest to wymieszane z prawosławiem, bo koszyczki to są <laughs> bardziej podobne do koszyków w cerkwi, ale oni to, co zapamiętali z tych czasów, kiedy tutaj trafili, często to byli, byli kiedyś dziećmi, więc kto im miał to pokazać? Oni wzorowali się na tym, co zobaczyli w cerkwi, więc to jest też takie przenoszenie, bo to są, to są już potomkowie zesłańców z trzydziestego szóstego roku, z czterdziestego roku i oni y, wspominają, wspominają to, co pamiętają, albo czasami było tak, że do, dojechało, dojechała rodzina i zostały same dzieci, bo rodzice zmarli po drodze. Więc y, właśnie to, to ja, jak chylę głowę przed tymi ludźmi, że oni to naprawdę kultywują, że potrafili przepisywać modlitwy ręcznie, które pamiętają, pamiętali, bo są tu takie przy kościołach muzea, gdzie te zostawiane są te artefakty na, po, właśnie od tych, po tych ludziach, którzy sami przynosili to. Przepisywane modlitwy, przepisywane wspomnienia, to są na przykład jakieś zapiski z, z drogi, to wszystko oni zostawili po sobie.
I tak jak się modlili, tak jak pamiętali, to wszystko, to wszystko naprawdę zapisane, no, w łamanym tym języku polskim, ale zapisane. I, i, to, i to mamy taką namiastkę, że oni, i to nadal tak jest. I te rodziny zawsze czują się polskimi rodzinami.
A czy msza tam jest odprawiana w języku polskim czy w rosyjskim?
Jest dzięki ojcu Piotrowi, bo mam tu ojców redemptorystów, mamy taki najstarszy kościółek w Kazachstanie, który nie wygląda notabene jak kościółek, taki może jak, trochę jak dworek, ale to jest oddany, naj, najpierwszy kościół, który został oddany i przyznam się, że ojciec tam prowadzi, tam są też siostry redemptorystki, więc prowadzą mszę w sobotę o dziewiątej rano w języku polskim. I proszę mi uwierzyć, przychodzą ludzie, którzy mają też nie tylko korzenie polskie, ale są na przykład Białorusinami, są Rosjanami i czytają w języku polskim Pismo Święte, czytania, modlą się, modlą się w języku polskim. To jest piękne. Jeżeli jest, wiadomo, większa grupa rosyjskojęzycznych, to ksiądz kazanie mówi w języku rosyjskim. Lub czytania są wtedy, jest Ewangelia w dwóch językach czytana przez księdza. Ale to jest tak piękne, że oni naprawdę przychodzą na tą mszę. Nie ma to dużo tych ludzi, ale zawsze w sobotę rano, kiedy tu się pracuje siedem dni w tygodniu, oni przychodzą. Oni, wychodzi to z ich serca, jak oni zawsze mówią, bo Polska jest w moim sercu. To jest to, co mi przekazano przez tyle, przez taki długi czas. Ja, ja jestem bardzo szczęśliwa, że mogę tego doświadczać tutaj, wśród tej Polonii, a jednocześnie naprawdę no, coś niesamowitego jest. Jak chwalą się tym, że przyjęli chrzest, że zostali ochrzczeni tak na, na dobrą sprawę, że będą mieć bierzmowanie i mnie zapraszają. Więc ja się czuję wyróżniona w tym, bo wiem, że oni chodzili do kościoła, ale się okazało, że oni nie byli ochrzczeni, bo nikt o to nie zadbał. A po prostu może nie można było, nie wiem jak to wyglądało z, z ich tych historii. I oni chcą, chcą, bo, to, bo ich dziadkowie o tym mówili, bo ich dziadkowie chodzili.
No i chyba to jest najpiękniejsze.
A śpiewy, pieśni też śpiewają po polsku, pani Aniu?
Tak, po polsku, na tej mszy są pieśni po polsku. Nawet kiedy, jak przyjechałam tu w drugim roku, jasełka były wystawiane przez siostry zakonne i były oczywiście kolędy po polsku. I ja z nimi śpiewałam po polsku. Przychodzimy też ze słuchaczami do kościółka, do siostry Marii i śpiewamy kolędy. I oni są z tego dumni, bo dla niektórych to oni pierwszy raz słyszeli polskie kolędy, a że umieją czytać, więc po prostu śpiewają razem ze mną i z siostrą. I niektórzy przychodzą trzeci raz, byli w ubiegłym roku i już się cieszą, że znają tyle kolęd. Nie wiem, czy na pamięć, ale już potrafią z nami śpiewać. Więc to już jest piękne. I w tym roku taki mamy plan, mówię takim już może w tym roku się to w końcu sfinalizuje, że zrobimy takie troszeczkę w podobieństwie polskie jasełka z siostrami, żeby to troszeczkę taką polskością tknęło. Wiadomo, że będzie to w większości rosyjskojęzyczne, ale dziś przy, trzeba te kolendy polskie też pośpiewać, takie, które oni śpiewają po rosyjsku. Bo lulajże Jezu czy Cichą noc śpiewają w języku rosyjskim też.
Proszę mi powiedzieć, co pani by chciała przekazać swoim koleżankom i kolegom uczących na emigracji?
Że zostaliśmy wyróżnieni przez życie i przez y, swoimi wyborami, bo nie każdy może dotknąć tego piękna, tego in, innego postrzegania Polski, naszego patriotyzmu, a jednocześnie tego, że, że to cudownie uczyć ludzi języka polskiego, którzy czasami ten język, no wiadomo, że przekręcą nam, że mówią twardo, miękko, ale są, są bardzo naprawdę oddani i bardzo wierzą. Wierzą w to, że oni do tej Polski mają, chociaż mogą pojechać i mają trochę takiego dotknięcia tej Polski, że my jesteśmy tym takim osobami, które to wszystko przenoszą, że my jesteśmy, które to, to w tych ludziach bardzo często w ich sercach dają im nadzieję, że, że oni do tej Polski wrócą. I wiadomo, że nie, nie zawsze tego chcą, bo są takimi, którzy w starszym wieku, że nie pojadą, ale na przykład bardzo chcą zobaczyć tą Polskę, którą widzieli ich rodzice. Ich rodzice, ich dziadkowie przede wszystkim, że to było z pokolenia na pokolenie przekazywane i to była ta tęsknota. A my po prostu im dajemy nadzieję i przede wszystkim też Dajemy im też to, tą możliwość poznania tego i uczymy ich, że ta Polska jest, cały czas o nich pamięta, bo my jesteśmy tymi świadkami, którzy przyjeżdżają do nich. I naprawdę budujemy fantastyczne relacje przyjacielskie i bardzo serdeczne między właśnie tymi słuchaczami, uczniami, a jednocześnie pokazujemy, że warto być Polakiem, jak to się mówi, warto być Polakiem, bo my, <laughs> ja to tak nazywam, tego się nie da wydłubać z serca ani z głowy. Po prostu jak się urodziliśmy z korzeniami polskimi, to mamy to po prostu w sobie. Także zachęcam do pracy przede wszystkim wśród Polonii.
Proszę Państwa, z panią Anią Świstowską rozmawiał Mirosław Szczęśniak. Dofinansowano przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego ze środków Ministra Edukacji Narodowej.